Hopsa! Ciekawa sprawa. W zasadzie zauważyłem, że trudno jest znaleźć w ciągu dnia chwilę czasu, aby móc spokojnie coś powiedzieć do kamery. Ale to w niczym mi nie przeszkadza, będę mówił. Nastusia, dawaj myszkę. Lubek tam jest, no. Świetnie. W jaki sposób wychowuję dzieci? Ach, chodź, kochany. Jaki model wychowywania dzieci jest mi najbliższy? <laughs> W zasadzie... Dziadzia, to mój film, a nie wasz. To mój film. W zasadzie uważam, że kompletna wolność i swoboda to najlepszy sposób na opiekę nad dziećmi. Najlepszy sposób na to, by uczynić z nich jak najbardziej szczęśliwych ludzi. Chcę, aby moje dzieci chodziły wszędzie tam, gdzie mogą chodzić. Chcę im towarzyszyć i chcę chronić je tylko wtedy, gdy istnieje sytuacja zagrażająca ich bezpieczeństwu, ich zdrowiu. Tak naprawdę to one doskonale wiedzą, co chcą robić i czym się chcą zajmować. Jeżeli chcą na ręce, biorę je na ręce. Jeżeli chcą zejść z rąk, zdejmuję je z rąk. Jeżeli chcą mnie trzymać na rękę, za rękę, pozwalam im na to. Jeżeli chcą... Tak. Jeżeli chcą się bawić w samotności, nie przeszkadzam im. I głównie na tym to polega, aby dziecko było wolnym człowiekiem, aby nie podpowiadać mu, co ma robić z tą zabawką. Samoregulacja to nie ma nic wspólnego w zasadzie z wychowywaniem dzieci. Jest to tylko i wyłącznie opieka nad dziećmi. Opieka i troska o dzieci. Synchronizowanie się z dziećmi, wczucie się z dziećmi. Ja jako ojciec, ja jako opiekun, gdy jestem z dziećmi, Całkowicie podporządkowuję wszystko dzieciom. Nie mam żadnych planów, nie mam żadnych ambicji, aby coś zrobić jeszcze tego dnia, będąc z dziećmi. Słucham się, wsłuchuję się w ich potrzeby, w bieżące potrzeby. Jeżeli zakładam z góry, że chcę, że chcę tego dnia osiągnąć jakiś ustalony wcześniej harmonogram, plan zajęć, sam znajduję się w niepokoju. Zaczynam się niepokoić. I to wpływa na niepokój dzieci. One wyczuwają mój nastrój. Nawet teraz. Być może chcę nakręcić to wideo, chcę puścić, chcę opowiedzieć o tym, jak wychowuję dzieci, ale nie mam żadnego planu tego, o czym mówię. Po prostu mówię to, opiekując się jednocześnie dziećmi. I dzieci są najważniejsze, nie to, co mówię teraz. Dlatego być może nie brzmi to najlepiej. Ale chcę, żebyś zrozumiał, o co chodzi.